Musisz pamiętać o kilku kwestiach. Jeżeli decydujesz się na dany proces, musisz również określić liczby, czyli jaka ma być wydajność jednego, drugiego bądź trzeciego procesu. Czasami też mówimy o kombinacji tych procesów, bo są fabryki, które mają tak zwany pre-blasting, jest śrutowanie wstępne, na przykład w śrutownicy przelotowej, następnie elementy są spawane i trafiają do komory pneumatycznej, a zdarza się też tak, że jakieś małe komponenty, które są dospawane później, są obrabiane też albo w kabinach, albo na przykład w śrutownicach wirnikowych, ale bębnowych, gdzie możemy załadować dużo małych detali i będą one w krótkim czasie wyśrutowane w niesamowicie powtarzalny sposób. Więc wracam teraz do liczb. Określ wydajność, czyli ile detali na przykład chcesz wyśrutować, wyszkiełkować albo oczyścić korundem w skali jednej zmiany, w skali dwóch zmian, w skali doby. To też jest ważne, kiedy decydujesz się na wybór danej technologii, abyś określił, czy ta maszyna będzie pracowała na jedną, na dwie czy na trzy zmiany.